Ze zbioru liczb 1, 2, 3, tu są trzy kropki, co znaczy, że dalej się te liczby ciągną, 4, 5, 6, 7. Losujemy kolejno dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania liczb, których suma jest podzielna na 3. No to ja sobie wyobrażam to w ten sposób, że mam 7 liczb, tak? Na przykład 7 żetonów. Na każdym żetonie jest jedna z liczb od 1 do 7. Te żetony są w jakimś pojemniku. Najpierw losuję jeden żeton, zapisuję liczbę, odkładam ten żeton, tak, bo ze zwracaniem. Losuję drugi żeton, zapisuję liczbę obok tej pierwszej i mam parę dwóch liczb. I teraz mam policzyć prawdopodobieństwo wylosowania liczb, że ta para liczb jest taka, że suma tych liczb jest podzielona na 3. Jakie jest prawdopodobieństwo, że losując te dwa żetony otrzymam parę liczb, których suma jest podzielna na 3? Mam policzyć prawdopodobieństwo. Prawdopodobieństwo liczę w ten sposób, że najpierw liczę, ile jest możliwych wszystkich wyników w takim losowaniu. Bez zakładania, że suma ma być podzielona na 3. Czyli po prostu mam takie losowania i losuję dwie liczby, ile takich wszystkich par otrzymam. To jest pierwsza rzecz, którą liczę, a druga rzecz to już ile jest takich par, których suma jest podzielona na 3. Czyli ten drugi wynik już będzie mniejszy i później, żeby policzyć prawdopodobieństwo, to dzielę ten drugi wynik przez ten pierwszy i mam prawdopodobieństwo. Czyli najpierw liczę, w ogóle o prawdopodobieństwie więcej możesz przeczytać sobie tutaj. Tak? A ja najpierw liczę, ile jest par liczb, takich, że pierwsza liczba jest od 1 do 7, druga tak samo od 1 do 7 i się mogą powtarzać, ponieważ losowanie jest ze zwracaniem. Losuję dwie liczby, tak? Najpierw pierwszą, później drugą, tak? Czyli te moje losowanie, te moje doświadczenie losowe jest w dwóch etapach. Pierwszy etap, czyli wylosowanie pierwszego żetonu, mogę zrobić na 7 sposobów. No bo jest 7 liczb. Drugi etap, czyli wylosowanie drugiego żetonu, też mogę na 7 sposobów, bo ze zwracaniem losuję, tak? Czyli ten pierwszy żeton trafił z powrotem do pojemnika i znowu jest w nim 7 i znowu mogę 7 liczb wylosować. Czyli wszystkich par to jest 7 razy 7, bo doświadczenie losowe przebiegło w dwóch etapach, w dwóch częściach. Pierwszą część mogłem zrobić na 7 sposobów, drugą część na 7 sposobów, czyli całość mogę zrobić na 7 razy 7, czyli 49 sposobów.
I to, co właśnie zrobiłem, to zastosowałem w praktyce regułę mnożenia. Tak? O regule mnożenia możesz więcej sobie poczytać tutaj. A ja już wiem, że wszystkich par liczb, w których pierwsza jest wszystkich par liczb, w których pierwszą mogę otrzymać na 7 sposobów, drugą na 7 sposobów, wszystkich par liczb jest 49. A teraz patrzę prawdopodobieństwo, czego ja mam policzyć. Prawdopodobieństwo mam policzyć tego, że suma tych liczb wylosowanych jest podzielna na 3. Jeśli chodzi o takie zadanie na prawdopodobieństwo, gdzie suma ma być podzielona na 3 lub iloczyn ma być jakiś tam lub też podzielony na 3 na przykład, lub choć to może nie, ale różnica ma być podzielona na 3. W tego typu zadaniach łatwiej po prostu wypisać sobie te wszystkie liczby. Wszystkie te pary. Ich jest trochę, ale w sumie policzyć to się nie da w przypadku sumy. Więc tutaj nie ma wyboru. Łatwiej to wypisać. Też łatwiej, no w sumie jedyna możliwość. No to ja wypisuję. Zaczynam od par, które zaczynają się jedynką, później par, które zaczynają się dwójką i tak dalej. Czyli pierwsza para to jest 1, 2. Suma 3, no 3 się dzieli na 3. Druga para to jest 1, 5. Suma 6, no 6 się dzieli na 3. Teraz pary zaczynające się dwójką. 2, 1 dzieli się na 3, 2, 4 dzieli się na 3, 2, 7 dzieli się na 3. No i w ten sposób po kolei sprawdzam. Na przykład sprawdzam parę 3, 1, 3, 1 suma jest 4. No nie dzieli się na 3. Czwórka się nie dzieli na 3, dlatego parę 3, 1 nie napisałem tutaj. 3, 2 też nie, bo suma jest 5, a 5 się nie dzieli na 3. Dopiero 3, 3 suma jest 6, no i 6 się dzieli na 3, dlatego para 3, 3 się znalazła tutaj. Pary zaczynające się trójką tutaj, pary zaczynające się czwórką są tutaj, pary zaczynające się piątką są tutaj, szóstką, siódemką i koniec. W ten sposób wypisałem wszystkie pary liczb, których suma jest podzielna na 3. To są te pary, których prawdopodobieństwo otrzymania jednej z nich przy takim losowaniu mam policzyć. Tak jak mówiłem, wszystkich par jest 16, Znaczy, policzyłem po prostu, że jest 16, a par dowolnych, jakie mogę otrzymać w tym losowaniu, wszystkich, które mogę otrzymać w tym losowaniu, jest 49. Może jeszcze raz powtórzę, bo niedokładnie to powiedziałem. Par, które spełniają warunki zadania, których prawdopodobieństwo mam policzyć, jest 16, a wszystkich par, które mogę otrzymać w tym losowaniu, jest 49. Czyli prawdopodobieństwo to jest 16 dzielone na 49. No i to zapisałem tutaj. O prawdopodobieństwo więcej możesz poczytać sobie tutaj. A ja ten wynik zostawiam w tej postaci. Często prawdopodobieństwo podajemy w procentach, tak? Czyli jakby bym wziął kalkulator, biorę i podzielił 16 dzielone na 49, to wychodzi w przybliżeniu 0,32, czyli 32%. Tyle, że w matematyce częściej jednak się podaje wynik w postaci ułamka. Zostawia się wynik w postaci ułamka i tak go zostawię. Ale w rzeczywistości prawdopodobieństwo wynosi 32%, czyli jest no takie no spore. 1/3. Można zagrać. Dobra, po zadaniu.